Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Gaj żywych ścieżek. W miejscu, gdzie każdy liść, kwiat i drzewo jest żywe, istnieje niezwykły zakątek zwany Gajem żywych ścieżek. Jest to miejsce, gdzie natura, rośliny i drzewa tworzą labiryntowe ścieżki, które zmieniają swoje kształty i układy zgodnie z nastrojem gaju. Miś Brązuś, ciekawy świata i zawsze gotowy na przygody, już pędzi do gaju żywych ścieżek, aby przeżyć kolejną przygodę. Słyszał, że gaj ten skrywa wiele tajemnic i niespodzianek, o których chciał się dowiedzieć jak najwięcej. Wyruszając w głąb gaju, Brązuś poczuł niezwykłość otaczającego go krajobrazu. Ścieżki zaczęły falować i kręcić się, tworząc labiryntowe przejścia, które zmieniały się przed jego oczami. Brązuś był zafascynowany tym widokiem. Pełen ciekawości ruszył do przodu, gotowy na wszystkie przygody, które czekały na niego w gaju żywych ścieżek. Miś Brązuś wędrował przez ten gaj, podziwiając piękno otaczającej go natury. Kwiaty tańczyły w powietrzu, a drzewa wydawały się rozmawiać szeptem wiatru. Każdy zakręt i skręt prowadził go do nowych odkryć i niespodzianek, które kryły się wśród krętych ścieżek gaju. Podczas jednego z zakrętów Brązuś natknął się na skrzata. Skrzat miał na imię Frat, który zagubił się w labiryncie. Przywitał się ze skrzatem Fratem, wyraźnie zaskoczony spotkaniem z misiem Brązusiem. Przybył tutaj, aby poszukać kwiatu, który ma moc uzdrawiania, ale zagubił się w tych labiryntach i nie może znaleźć drogi powrotnej. Brązuś postanowił pomóc skrzatowi Fratowi w odnalezieniu niezwykłego kwiatu i drogi powrotnej. Razem przemierzali zakątki gaju, rozwiązując zagadki i omijając pułapki, które czaiły się na ich drodze. Po długiej wędrówce dotarli do ukrytego zakątka, gdzie rósł ten niezwykły kwiat, świecący jasnym blaskiem. Skrzat uśmiechnął się, widząc cel swojej podróży tuż przed sobą. Brązuś czuł się szczęśliwy z możliwości pomocy. Skrzat po chwili już miał w ręku kwiat, którego szukał.
Razem wrócili do głównego szlaku, gotowi na nowe przygody. Wracając na główny szlak, Brązuś i Skrzatfrat zostali nagle otoczeni przez chmury kolorowych motyli, które zaczęły okrążać ich wesołymi krążkami. Motyle te wydawały się być chętne do towarzystwa. Brązuś uśmiechnął się, widząc radosne motyle, i postanowił spróbować porozumieć się z nimi. Zaczęli rozmawiać za pomocą delikatnych ruchów i dźwięków, które wydawały motyle. Nagle jeden z motyli wskazał na pobliski zakątek gaju, gdzie zielone liście zaczynały pulsować jasnym światłem. Wydawało się, że motyle chcą pokazać Brązusiowi i Skrzatowi Fratowi coś ważnego. Brązuś i Skrzat, kierując się w kierunku motyli, dotarli do tajemniczego miejsca, gdzie odkryli kryształowy basen, w którym woda tańczyła w rytmie pięknych melodii w całym gaju żywych ścieżek. Brązuś i Skrzat czuli się poruszeni, widząc tak wspaniałe zjawisko. Nagle basen zaczął zmieniać swój kolor, ukazując obrazy przeszłości i przyszłości gaju. Brązuś i Skrzatfrat oglądali wydarzenia, które miały się wydarzyć, oraz tajemnice, które jeszcze nie zostały odkryte. Za pomocą tego basenu Brązuś i Skrzat zdobyli wiedzę, która miała pomóc im chronić i pielęgnować gaj żywych ścieżek. Wracając na główny szlak, Brązuś i Skrzat nagle poczuli, że ziemia pod ich łapami zaczyna się rozsuwać, odsłaniając głębokie przepaście i niebezpieczne wąwozy. Ścieżki, którymi właśnie przeszli, zaczęły się przesuwać, zmieniając układ labiryntu przed ich oczami. Brązuś i Skrzat szybko zareagowali, przeskakując na bezpieczną platformę, zanim stara ścieżka zniknęła w otchłani. Szybko podążali, unikając nowych przeszkód, które pojawiały się na ich drodze. W miarę jak miś Brązuś i Skrzat przemierzali gaj, napotykali coraz bardziej skomplikowane labirynty i pułapki, które wydawały się być stworzone specjalnie po to, aby ich powstrzymywać. Ścieżki przesuwały się w niespodziewanych kierunkach, a drogi prowadzące do celu znikały, myląc im obrany kierunek. Miś Brązuś zauważył małą szczelinę w ścianie skały. Pomyślał, że może to być klucz do wyjścia z tego labiryntu. Zauważając tę wskazówkę, zwinnie przemknęli przez tą szczelinę.
Po drugiej stronie szczeliny odkryli tajemniczy korytarz, który prowadził do wyjścia. Wychodząc z labiryntu, Miś Brązuś i Skrzat odetchnęli z ulgą, czując, że pokonali kolejne przeszkody i udowodnili swoją odwagę i spryt. Podczas dalszej wędrówki przez Gaj żywych ścieżek Miś Brązuś i Skrzat Frat zauważyli, że przed nimi zaczęły wyrastać ogromne drzewa, rosnące jakby z samej ziemi pod ich łapami. Drzewa te rosły w bardzo szybkim tempie, zagrażając zablokowaniem drogi dalszej podróży. Brązuś zorientował się, że trzeba działać szybko, aby uniknąć pułapki. Zbierając wszystkie swoje siły i zręczność, postanowił zastosować pomysłowe rozwiązanie. Wpadł na pomysł, aby wspiąć się na najbliższe drzewo, które wyrastało tuż przed nimi. Wspięli się więc na gałęzie, zręcznie omijając rosnące korzenie i gałęzie, które próbowały ich zatrzymać. Gdy dotarli na górę drzewa, Miś Brązuś zauważył, że droga dalej wiodła wyraźną ścieżką prowadzącą przez korony drzew, jakby były specjalnie przygotowane dla nich. Bez wahania zaczęli wspinać się coraz wyżej, aby ominąć przeszkody na swojej drodze. Po intensywnym wysiłku i skomplikowanej wspinaczce Brązuś i Skrzat w końcu dotarli na bezpieczną, otwartą przestrzeń, gdzie mogli odpocząć i złapać oddech. Z ulgą spoglądali na rosnące drzewa poniżej siebie, ciesząc się, że uniknęli tych pułapek. Po pokonaniu drzew i krótkim odpoczynku natrafili na tajemniczą polanę, na której rosły kwiaty w różnych kształtach i kolorach. Kwiaty te wydawały się wydzielać promienie światła, które oświetlały otaczające je drzewa i skały. Brązuś, zainteresowany pięknem kwiatów, postanowił zbadać je bliżej. Skrzat, mając trochę obaw, że mogą być one pułapką, zachęcił misia do ostrożności. Miś Brązuś zbliżył się do kwiatów, aby lepiej się im przyjrzeć. Nagle, gdy Brązuś zaczął dotykać kwiatów, zaczęły one tańczyć wokół niego, unosząc się w powietrzu, jak kolorowe motyle. Brązuś był zachwycony. Próbował tańczyć razem z nimi, wprawiając w ruch swoje łapki i machając nimi w rytm magicznej muzyki.
Skrzat, patrząc na to widowisko, nie mógł powstrzymać się od śmiechu. Jednak nagle kwiaty zaczęły gwałtownie się skręcać i wić wokół Brązusia, tworząc kokon z kwiatowych łodyg, który otoczył go całkowicie. Zaniepokojony skrzat natychmiast rzucił się do akcji, próbując pomóc misiowi Brązusiowi. Próbował go uwolnić, ale kwiaty wydawały się być zbyt silne i elastyczne, aby je pokonać. Wtedy miś Brązuś, zachowując spokój, zaczął delikatnie śpiewać słowa starej piosenki, którą kiedyś usłyszał. Dźwięk jego głosu rozbrzmiewał w powietrzu, otulając kwiaty bajkową aurą. Po chwili kokon zaczął rozpuszczać się, uwalniając Brązusia w rytmie jego piosenki. Z każdym kolejnym dźwiękiem kwiaty stawały się coraz bardziej przyjazne, aż wreszcie całkowicie zniknęły, pozostawiając Brązusia wolnego. Brązuś i Skrzat spojrzeli na siebie z ulgą i z radością. Ta niezwykła sytuacja pokazała, że czasami prawdziwa siła leży w spokoju. Podążając dalej, zobaczyli skalny klif i nieprzeniknioną ścianę skał. Brązuś znalazł ukryty przełącznik. Po przekręceniu otworzył im drogę. Wkraczając do środka, miś Brązuś i Skrzat Frat byli oczarowani widokiem. Niespodziewanie zauważyli, że droga ta prowadzi do tajemniczego zakątka, pokrytego gęstą, mglistą zasłoną. Znaleźli się w zupełnie innym wymiarze. Mgła zaczęła się rozświetlać niezwykłym światłem, które promieniowało ze źródła tajemniczego miejsca. Zbliżając się do źródła, Brązuś dostrzegł dwie fontanny, które stały obok siebie. Jednak coś wskazywało, że jedna z nich była źródłem mocy i światła, podczas gdy druga mogła być zatrutym źródłem, które może zanieczyścić cały gaj. Patrząc na fontanny, Brązuś i Skrzat poczuli w sobie niepokój. One były identyczne. Chcieli dokonać właściwego wyboru, który będzie miał ogromne znaczenie dla przyszłości gaju żywych ścieżek. Zastanawiali się, jaką podjąć decyzję. Postanowili zbadać dokładniej obie fontanny, poszukując jakichkolwiek różnic, które nakierowałyby do dobrego źródła.
Zbliżyli się ostrożnie do pierwszej fontanny i zaczęli badać wodę. Była ona czysta, przejrzysta i lśniła jasnym blaskiem. Jednak kiedy zbliżyli się do drugiej fontanny, zauważyli, że jej woda była mętna i miała niepokojący zapach. To potwierdziło ich podejrzenia, że ta druga fontanna jest zatrutym źródłem. Mimo że obie fontanny były na pierwszy rzut oka takie same, przy bliższym przyjrzeniu się mieli pewność, która z nich jest właściwym wyborem. Czuli, że podjęli właściwą decyzję, która przyniesie dobro dla całego gaju. A w dowód ich właściwego wyboru fontanna zaczęła lśnić jeszcze większym blaskiem. Druga fontanna ucichła i przestała lecieć z niej woda. Dzięki dobremu wyborowi ocalili gaj żywych ścieżek od zguby i zatrucia. Ich oczom ukazał się najbardziej nieprawdopodobny i bajkowy widok. Drzewa wokół Brązusia miały kolorowe liście w odcieniach tęczy, które migotały jak światełka. Ptaki fruwały nad głową misia, a ich pióra świeciły w ciemności jak gwiazdy na niebie. Kwiaty rosły tu na ogromnych balonach, które unosiły się w powietrzu, a ich płatki zmieniały się w różne kształty i kolorowe wzory. Na ścieżkach gaju płynęły strumienie, których woda była przejrzysta jak kryształ i pływały w niej tęczowe ryby. Niespodzianka była jeszcze bardziej niezwykła, gdy zobaczyli na niebie unoszące się chmury w kształcie pluszowych misiów i skrzatów, które wypuszczały bąbelki mydlane, a wokół nich tańczyły radosne motyle, malując w powietrzu tęcze z różnokolorowego pyłku. Miś Brązuś i Skrzat Frat byli zachwyceni tym niezwykłym widokiem, które było jak z krainy marzeń. Czuli się jak w prawdziwej bajce, gdzie wszystko jest możliwe. Gaj żywych ścieżek ukazał się Brązusiowi i Skrzatowi jako nieprawdopodobny i bajkowy raj, gdzie każdy krok to nowa przygoda, a każdy widok to istne cuda. Jeśli Ci się spodobało, zostaw proszę łapkę w górze i do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.